Cześć, to Pozytywka MOW. Mimo trudnej pogody, bo pada deszcz i śnieg. Idziemy do dzieci do przedszkola, bo dzisiaj są walentynki i idziemy za głosem serca.
Bym chciała, żeby wszystkie osoby, które siedzą na dywanie, wylosowały jedną rzecz. Chwyćcie się za łapki i na serduszku staniemy. Będzie taniec na serduszku. I pani Asia nam będzie patrzyła, kto wychodzi poza gazetę. Teraz można się mocno przytulić, można stanąć stópka na stópkę. Duża dziewczyna może wziąć małe dziecko na rączki. Tu zobaczcie, jak ładnie sobie radzą Rita z Fifim. Zobaczcie.
No.
A ja nie mam serduszka. Jak masz na imię? Pola?
Ty jak masz na imię?
Proszę.
Tylko aż tak dużo nie musisz, poczekaj, daj. Żebyś tak dużo nie brała sobie.
Nie dasz mi?
O, trzymaj.
Dobra, ładnie. Ale nie odrywaj tego.
Super, ładnie.
Już.
Tak, już?
Jedno
No, możecie troszeczkę bardziej sobie tam zrobić, żeby było mocny ten ślad, bo zaraz przyłożymy ramkę, żeby to było widoczne.
Tak, o. Tak, dobra. Pani Moniczko, a jak ona sobie ubrudziła trochę tą ramkę? To nic? Dobra. Poczekajmy, aż wyschnie.
Mojego psa.
A jak się twój pies nazywał?
Rex.
O.
A drugi mały.
A duży był? Mały.
A drugi ciapa, ale był większy od Reksia.
O.
To co, gotowi do następnego etapu?
Tak.
Wszyscy mają stanowiska pracy przygotowane.
Tak.
Odkleja się je.
Odkleja się, trzymaj i sobie przyklej, a my chodź po serduszku sobie wybierzesz, jaki chcesz.
A jak w środku robicie? Bo wiesz co, bo my mamy na...
Ojejku, jejku.
Jeszcze jedna gwiazdeczka.
Tak, jeszcze jedna. To poczekaj, zaraz to przykleimy. A i przyklej tam, gdzie tylko chcesz.
Mamy duże kartki.
No i pięknie.
Serca, to je sobie jakoś pomalujemy jeszcze.
Mój
Nawet pani Basia może.
Tak? Zawiązać ci? A gdzie byś chciała, żebym ci zawiązała?
Tylko wilk.
Panie, duże panie. Czyje to są? To pani Asi.
Przez cały dzień. Przez cały dzień.